Witam, z tej strony Wyrocznia Dobra. Dzisiaj mamy rozkład z Krzyża Celtyckiego. Chciałem Wam pokazać, w jaki sposób będzie wyglądać nasz przyszły tydzień. Czyli jak dobrze pamiętam, będzie to między, sprawdzę, 15-21 stycznia. Dla wszystkich znaków zodiaku dzisiaj dowiemy się, jak będzie wyglądał nasz tydzień. Także zapraszam. Mam nadzieję, że będzie pomyślnie, a pomyślnie się zaczyna. Mamy tak, w pierwszej kolejności siódemkę monet. Siódemka monet jest tutaj, kobieta przy drzewie, że tak powiem, zbiera monety do kosza, te swoje plony. Wygląda to tak. Siódemka denarów, no, czyli siódemka monet, czyli nasza karta tutaj, mówi nam w pozycji prostej o pieniądzach. Czyli będzie sprzyjało nam szczęście, będzie gwarantowało nam sukcesy, dobre interesy, udane spekulacje i doskonałe biznesy. Może na tle tego poprzedniego tygodnia, a może teraz obecnego, w którym to jeszcze nagrywam, mam 13 stycznia, sobotę. Karta opisuje naszą aktualną sytuację, czyli obecnie jesteśmy w jakiś sposób, że tak powiem, mamy te pieniądze, sprzyjają nam w pewnych okolicznościach, jeśli nie materialnych, to w duchowych. Gdzieś w oddali darowizny, jakieś dochody, odszkodowania prawne, finansowe i tak dalej. A ci, którzy znajdowali się w kłopotach, na przykład finansowych, nie zabraknie pomocy finansowej dla Was, a także nowych możliwości i umów o pracę chociażby, dzięki którym będziemy mieli okazję sprawdzić swój potencjał i osiągnąć dojrzałość. Zakup znaczących rzeczy, takich jak nieruchomości, gdzieś sprzyjają nam aktualnie wygrane w grach. Słuchajcie, kochani, wszystkie przedsięwzięcia mają szansę na rozwój. Tak bym powiedział po prostu. Wszyscy mamy szansę na rozwój, każde nasze przedsięwzięcie ma szansę na rozwój. O tym mówi nam siódemka monet. Czyli podsumowując, są to pieniądze. Karta oznacza pieniądze, a taka jest nasza aktualna sytuacja. Myśli o nich? Może nie tylko myśli, a bardziej wartościowe rzeczy związane z naszym rozwojem, w co by zainwestować, w co pójść, to aktualnie mamy. Jak to wygląda? W odległej przeszłości, skupimy się trochę na przeszłości, mamy też króla monet. Finansowo też to bardzo dobra sprawa.
Jeśli chodzi o króla denarów, król denarów mówi nam o odległej przeszłości. Więc krótko tylko podsumowując naszą odległą przeszłość, król denarów jest oznaczany jako brunet. Zawsze odnosi się do bruneta dojrzałego, wpływowego, osoby odnoszącej sukcesy, a także eksperta, szczęściarza czy bogatego i potężnego, jeżeli chodzi o posiadany majątek, o taką osobę, która jednak zamiast spekulować, lubi mądrze zarządzać, czyli bankier, makler. Gdzieś w odległej przeszłości taka osoba nam się pojawiła. Brunet, który dobrze zarządza pieniędzmi. Też monety będą oznaczały poniekąd przy tym królu, że jest zaangażowany uczuciowo. Może to być jakiś handlowiec, człowiek mieszkający na wsi, makler giełdowy. Zostawiam chyba tą kartę z tym, co do tej pory przedstawiłem. Mamy tak, pieniądze, mamy króla monet. W kolejności trzeciej bliską przeszłość oznacza nam szóstka monet. Tutaj mamy szóstkę monet. Nie wiem, czy dobrze jest ją widać. Szóstka monet. Ta szóstka monet mówi nam o bliskiej przeszłości. Więc jest w pozycji prostej, oznacza teraźniejszość, czyli ta przeszłość bliska wpływa na naszą teraźniejszość. Czyli jest to karta, która w połączeniu z innymi potwierdza to, co jest aktualne, teraźniejsze, dzieje się obecnie w naszym życiu. Bardzo wrażliwa na wpływ sąsiednich ostrzy. A zobaczcie, nasze sąsiednie ostrza, czyli król monet, siódemka monet, są bardzo pozytywne, a co za tym idzie, dotyczą również strefy materialnej. Wszystkiego, co jest związane z dochodami, pieniędzmi i tak dalej. A przed sytuacją finansową nie otwiera się ogólnie rozległy horyzont. Perspektywy wydają się skromne, ale wystarczające do zaspokojenia codziennych potrzeb. Czyli skupiamy się tutaj też poniekąd na tym, co daje nam los, co mamy. Patrzcie, jakie fajne połączenie. Mamy pieniądze, bruneta, teraźniejszość, a sama karta na tej pozycji oznacza bliską przeszłość. Czyli ta bliska przeszłość ma bardzo duży wpływ na teraźniejszość. Wszystko związane z pieniędzmi. Jeśli chodzi o małe długi, kwestionowane spadki, trudne do uzyskania finansowanie, wydatki nie do odroczenia, niewielkie niedogodności w życiu codziennym będą kompensowane płatnościami, ale bez możliwości inwestycji, drobną pomocą finansową, oferowanymi i otrzymywanymi prezentami. W obecności życzliwych arkanów karta zapewnia ochronę, uwagę, czujność, równowagę. Taka jest nasza bliska przeszłość. Stricte wpływa na naszą teraźniejszość.
Kolejną kartą mamy, która jest dziewiątka kielichów. Dziewiątka kielichów jest po lewej stronie, oznacza przyszłość, więc to wszystko rzutuje poniekąd na naszą przyszłość, ale dziewiątka kielichów doda jeszcze do tego swoje, że tak powiem, 3 grosze. Słuchajcie, kochani, dziewiątka kielichów oznacza zwycięstwo, więc mamy pieniądze, bruneta, teraźniejszość, zwycięstwo. Taki będzie nasz przyszły tydzień. Karta na tej pozycji oznacza też przyszłość. Czyli słuchajcie, jak można przewidzieć, że jest to zwycięstwo w sferze uczuciowej odnośnie tej karty, lub jeśli na przykład wykonujecie zawód o charakterze artystycznym, opiekuńczym czy intelektualnym, symbolicznie związany jest z kolorem, również w szkolnej czy zawodowej perspektywie. Zapewnia zatem sukces, realizację projektów, osiągnięcie ideałów, rozwiązanie problemów, ostateczny triumf, nagrodę i zasłużone odszkodowanie. Karta sama w sobie mówi o zwycięstwie. Więc mamy pieniądze, bruneta, teraźniejszość i zwycięstwo. Czwórka mieczy. Czwórka mieczy na pozycji mówi o na tej pozycji u góry, na tej pozycji piątej mówi o naszych celach. A więc dziewiątka mieczy tak stricte opowie nam, do czego my powinniśmy dążyć w tym przyszłym tygodniu. Czwórka mieczy, czwórka mieczy. Jeśli chodzi o tą kartę, no przedstawia mężczyznę, nad nim cztery miecze. Te cztery miecze związane są z tym, w mieczach jest to związane z logiką, więc tutaj również takie logiczne rzeczy będą nad nami wisiały, jakieś zaplanowane rzeczy. Sama w sobie karta oznacza samotność. Czyli mimo tego złego poczucia, nie wiem, czy dobrze widzicie tą kartę, czwórkę mieczy, czyli mimo złego poczucia, izolacji czy segregacji, wygnania, czwórka mieczy w pozycji prostej jest głównie kartą spokoju, pełni odpoczynku. Czyli po tym pięknym zwycięstwie przybywa nam odpoczynek w przyszłym tygodniu. Może nawiązywać do długich wakacji, cennych dla zdrowia lub spokoju osiągniętego po długim czasie kłopotów i kłótni. Także tutaj w końcu po tym zwycięstwie przyjdzie taki chill out, spokój, będziemy mogli sobie w samotności, jeśli ktoś nie lubi, to z kimś, ale odpocząć, wypocząć. Może to odnośnie przyszłego weekendu, tak?
Może to w innej perspektywie. Zmagania i trudności zawodowe dobiegły końca. Przeciwności zostały ostatecznie pokonane z zaskakującym uczuciem ulgi. Czyli będziemy mieli ulgę, spokój. Czyli w tych naszych celach będziemy odpoczywali później, tak? Czyli najpierw będą te cele wykonane, które mówią poprzednie karty, o których mówią poprzednie karty, później przyjdzie ulga, spokój. Zmagania i trudności dobiegają końca, przeciwności zostają ostatecznie pokonane z zaskakującym uczuciem ulgi. Wrogowie wycofują się. Zapowiada się kompletne zwycięstwo w naszym życiu. Karta czwórki mieczy znów podkreśla zwycięstwo. Więc teraźniejszość, brunet, przyszłość, zwycięstwo, przepraszam, teraźniejszość, zwycięstwo i samotność. Karta mówi o samotności. W pozytywnym znaczeniu oczywiście, takim trochę osamotnieniu. Mamy kolejną kartę Asa Buław. Mam nadzieję, że ją tutaj dobrze widać. Tak, teraz już lepiej. As buław. As buław powie nam o naszym nastawieniu. A to bardzo ciekawe, bo as buław jest, że tak powiem, taką częścią w kartach odpowiadającym karierze i temu, co, że tak powiem, robimy, żeby dążyć do tej kariery i żeby jak najlepiej nam ona szła, oznacza urodziny. Ale może odnosić się do karty, znaczy, że tak powiem, może się odnosić do narodzin dziecka w kartach, do narodzin firmy, stowarzyszenia, jak również do tego wszystkiego, co dotyczy tworzenia, koncepcji rodziny. Zawsze wskazuje aktywność, początek, męską energię, nawet mamy taki faliczny kształt. Genialne pomysły. Korzystny okres do zainicjowania nowych przedsięwzięć, do tworzenia, wymyślania, budowania, świetne zarobki, lojalne i niezawodne współdziałanie pozbawione rywalizacji. Udział we wspólnym projekcie, którym prawie zawsze kieruje ktoś z nas lub jest nim bezpośrednio zainteresowany. Także tutaj zapowiada nam w nastawieniu jakieś urodziny, pomysł, ideę. Coś, co w przyszłym tygodniu w nas zagości, coś, co pozwoli nam dążyć do realizacji samego siebie, do osiągania samoświadomości, czy działania na innych polach związanych z rozwojem. Czy to nie swoim, czy to rozwojem naszych prywatnych działalności. Powinniśmy w przyszłym tygodniu te nasze zrodzone żądze gdzieś w środku, które mamy, których jeszcze nie wyraziliśmy, może wyrazić. Może to jest ten moment, żeby powinniśmy to zrobić w tym momencie. Mamy świetnie sprzyjające karty w przyszłym tygodniu. Wszystko, co chcieliście zrobić w przyszłym tygodniu, może być świetnie wykorzystane, świetnie zrobione. Czyli jakiś pomysł, coś, co chcieliśmy zrobić, coś, czego dawno nie robiliśmy, co na nas czeka.
To warto by było zrobić w przyszłym tygodniu. Takie będzie nasze nastawienie. Super pozytywne. Uwarunkowania. Kolejna karta, czyli mamy królową kielichów w odwróconej pozycji. Pierwsza odwrócona pozycja, że tak powiem, w naszych kartach. Fajna sprawa, że dopiero, znaczy w ogóle mamy świetne karty na przyszły tydzień, gdzie jestem bardzo zszokowany aż tą sytuacją. Mamy królową kielichów. Z racji tego, że rzadko kiedy nie ma odwróconej pozycji w tak małej ilości, bo jeszcze są bodajże jedna jest przed nami. Natomiast taki pomyślny tydzień w styczniu to chyba czas realizacji tego, co powinniśmy robić. Może w końcu to, co zaplanowaliśmy, że tak powiem, na Sylwestra, co będziemy robić po nowym roku, może powinno ujrzeć światło dzienne. A ten tydzień kompletnie temu sprzyja, także super, powinniśmy działać. Więc tak, jeśli mamy królową kielichów, oznacza ona do góry nogami nieuczciwą kobietę, poniekąd. Nieuczciwą kobietę, karta sama w sobie na pozycji uwarunkowań, czyli będzie nas trochę warunkować nieuczciwa kobieta w pobliżu. Nie wiem, koleżanka, przyjaciółka, może ktoś z rodziny, ktoś, do kogo mamy takie niejasne, niezobowiązania, ale niejasne intencje są z jej strony. Chcielibyśmy dowiedzieć się więcej, o co jej chodzi, by dobrze ją zrozumieć. I tutaj Królowa Kielichów przedstawia kobietę, uroczą blondynkę. Zmiana podlega jednak jej osobowości, czyli w pozycji prostej ten ton emocjonalny i poziom duchowy jest inny, natomiast tutaj jest piękna na zewnątrz, a w środku jest nieuczciwa, niebezpieczna, zepsuta, fałszywa, niesprawiedliwa, osoba zmienna, nieracjonalna, niegodna zaufania. Z pozytywnym ostrzem może odnosić się do pozorowania małżeństwa pozbawionego miłości, z osobą wysoko postawioną. Otoczenie może być wrogo nastawione do naszych projektów. Więc tutaj nasze projekty i idee będą super. To będzie wspaniałe, ale może się okazać, że ktoś będzie temu nie sprzyjał i to będzie postać kobiety, blondynki najczęściej, która będzie z zewnątrz świetnie nam się przedstawiała, mówiła, a w środku będzie bardzo zepsuta, nieuczciwa, może będzie knuła, może będzie plotkowała na nasz temat, może będzie próbowała sforsować nasz projekt. Cóż, tak może być, ale nasze karty super sprzyjają temu wszystkiemu i idziemy do przodu. Kolejną kartą będą nasze obawy i nadzieje.
A więc obawy i nadzieje pod kartą ósmą jest trójka kielichów. Jest to stricte emocjonalna karta, podobnie jak królowa kielichów, ale w pozycji prostej. Czyli jak powinny wyglądać nasze obawy i nadzieje. Nadzieja na triumf. Karta sama w sobie mówi o triumfie. Więc jeśli mamy triumf, w takim wypadku nieprzypadkowo ta trójka kielichów w pozycji prostej oznacza produkty, rezultat, konsekwencje czegoś, co zrobiliśmy, produkt, a jeszcze lepiej osiągnięcie celów, triumf, ewolucję, szczęśliwe zakończenie projektu. A więc drodzy, tutaj z obawami i nadziejami nadzieja na triumf tutaj powinna być w nas. Czy mamy się obawiać czegoś? Nieuczciwej kobiety. Tak to będzie wyglądało. A nasz ostateczny wynik gry, czyli tutaj mamy giermka mieczy, giermek mieczy w pozycji odwróconej, giermek mieczy w pozycji odwróconej. Jest to najczęściej oznacza młodego mężczyznę, który stricte logicznie podchodzi do pewnych rzeczy. Będzie tutaj u nas wynikiem gry niespodzianka. Słuchajcie, wynik gry niespodzianka. Świetna sprawa. Będzie impuls, zdziwienie w przyszłym tygodniu. A wiadomości, na które należy uważać. Jakieś napady, zdrady, oszustwa. Musimy uważać również, ale w większości arkany nie potwierdzają tej nieuczciwości czy innych takich gróźb i tak dalej. Więc wynik gry dla mnie w pozycji do góry nogami będzie oznaczało taki gwałtowny, trochę niestabilny, agresywny, mściwy, może mściwy, nie do końca mściwy, ale taką niespodziankę, trochę z góry spadającą na nas, która nas zdestabilizuje, ale ostatecznie według kart, według mnie, jesteśmy na dobrej drodze. Czyli wynik gry stricte, myślę, będzie ostatecznie pozytywny. Będzie dużo gwałtowności, impulsów, ale będziemy mieli wspaniałe rzeczy. Warunkują nas pieniądze, brunet. Trzeba zwrócić uwagę na jakiegoś bruneta właśnie w tle. Teraźniejszość, zwycięstwo, słuchajcie. Po zwycięstwie czwórka mieczy. Później po tej czwórce mieczy, czwórka mieczy oczywiście samotność, po tej czwórce mieczy as buław, urodziny, królowa kielichów, nieuczciwa kobieta. Gdzieś będzie naszą obawą, nadzieją? Trójka kielichów oznaczać będzie triumf, a ostatecznie nas cały tydzień będzie niespodzianką wspaniałą dla nas. Także myślę, że w przyszłym tygodniu nie trzeba się niczym przejmować, dążyć, słuchajcie, realizujcie swoje plany, cele.
Zajęcia, chodźcie na nie, nie wiem, na warsztaty, na cokolwiek, co was spełnia. Działajcie, rozwijajcie się, idźcie w tym kierunku. Wykonujcie swoje takie obowiązki. Pamiętajcie, że wszystko możecie, nic nie musicie. Tak to wygląda. Więc wspaniale będzie, jeśli wszyscy tutaj w przyszłym tygodniu zgodnie sobie z tą naszą przepowiednią, wróżbą wejdziemy, bo ona nas świetnie uwarunkuje. Będzie niestabilność, będzie impulsywność, ale z drugiej strony będzie wielka niespodzianka, zwycięstwo, radość, ulga. Słuchajcie, wchodźcie w to, co zaplanowaliście. To jest idealny tydzień na działanie. Z każdą naszą rzeczą, etapem w życiu to idealny tydzień. Karty nam sprzyjają. Z mojej strony byłoby to wszystko. Zapraszam do komentowania z filmów, lajkowania, zostawiania komentarzy. Pamiętajcie, jestem tu z wdzięcznością dla Was, tak? Wy jesteście tu też dla mnie. Dzięki Wam się rozwijam. To jest najważniejsza sprawa. Bez Was mnie nie ma, dlatego bardzo jestem wdzięczny za każde okazane wsparcie, każdy komentarz, bo mogę coś poprawić, mogę z tym działać. Zapraszam do lajkowania mojej strony na Facebooku Wyrocznia Dobra, do subskrybowania kanału Wyrocznia Dobra, Małpka Wyrocznia Dobra. Niedługo na pewno powstanie Instagram. Też się do tego przymierzam. Moja oferta znajduje się na OLX-ie, także zapraszam do szukania. Wpiszecie wróżby, rytuały, gdzie znajdziecie najprawdopodobniej na pierwszej stronie Wyrocznie Dobra będzie tam moje logo w kółku, które mam na YouTubie, także tutaj serdecznie Was zachęcam. Numer telefonu do mnie dzwońcie, pytajcie. Ja jestem na wszystko otwarty, jeśli chodzi o rozmowę, i mówię, co najważniejsze, szczerze. Słuchajcie, dziękuję Wam bardzo, życzę Wam dobrego weekendu, życzę Wam przyszłego tygodnia cudownego i z mojej strony to wszystko. Dziękuję Wam bardzo i do usłyszenia.